Spółka Spartan w dniu dzisiejszym, w Dniu Dziecka, w dniu wyjątkowym otwiera boisko dla dzieci. Od dzisiaj przy nowej inwestycji mogą dzieci korzystać z tego boiska. Spółka Spartan będzie prowadziła Akademię Piłkarską, gdzie dzieci będą mogły uprawiać piłkę nożną na nowym boisku, na nowej nawierzchni, na współcześnie najnowocześniejszym boisku w tej okolicy. Spółka Spartan również oprócz Akademii Piłkarskiej, którą dzisiaj uruchamiamy, uruchamiamy na tym boisku, również w przyszłości będzie kontynuowała inwestycje w tej przestrzeni. Zrobimy boisko, którego będzie można korzystać cały rok, będzie przykryte dachem, boisko będzie cały rok dostępne dla dzieci.
To boisko jest ogólnie bardzo duże, ma fajne podłoże, można sobie pograć w różne gry.
To jest najlepsze w okolicy boisko.
Tutaj się ktoś nudzi, to może tu przyjść pograć i no po prostu jest fajne boisko, tutaj najfajniejsze w tej okolicy.
Boisko jest bardzo duże, przypuszczam, że bardzo fajnie nam się będzie grało. Takie boiska są też w Barcelonie.
Bardzo ładne zmienione boisko, bo ostatnio było dwa podzielone boiska, a to zostało zmienione na jedno wielkie, bardzo ładne boisko.
Przypomnijmy, na tym miejscu tutaj e, funkcjonowało boisko takie asfaltowe, które było już naprawdę dosyć mocno zniszczone. To boisko e, wymagało remontu, to boisko wymagało tego, aby, aby je poprawić, aby je zmodernizować. Spółka Spartan to zrobiła. piętnastego, piętnastego lutego rozpoczęliśmy pracę tutaj e, przy ulicy Lubińskiej na swoim obiekcie, aby dzisiaj móc spotkać się na tym, w ten piękny dzień, Dzień Dziecka, właśnie oddać to, e, to boisko tutaj e, wrocławianom. Dlatego cieszymy się, że tak licznie szkoły przyszły do nas po to, aby z nami razem uroczyście otworzyć to, to boisko.